Na początku musimy utworzyć konto, więc wybieramy napis kliknij tutaj. Tu wprowadzamy nazwę użytkownika, dowolną jaką chcemy. Poniżej podajemy hasło. Jeszcze raz musimy je powtórzyć dla pewności. Podajemy adres e-mail. Zaznaczamy opcję, aby ukryć go. Resztę danych możemy wypełnić później. Wybieramy przycisk rejestruj. Pokazuje się komunikat, że rejestracja została zakończona. Wybieramy stronę główną i możemy teraz przejść do zalogowania się na nasze konto. Podajemy swój nick i hasło. Następnie klikamy przycisk loguj. Automatycznie zostajemy przeniesieni na stronę główną i jesteśmy już zalogowani jako dany użytkownik. Teraz możemy korzystać z różnych podmenu strony. Wybieram dla przykładu artykuły. Mamy tutaj do wyboru różne rzeczy. Gry, imprezy, opiekunów, podziękowania, pracę dzieci i ważne wydarzenia. Ja dla przykładu wybiorę, żeby Wam wszystkim pokazać, jak to funkcjonuje, pracę dzieci. Wybieramy tutaj interesujące nas właśnie w tym momencie. Niech będą Andrzejki. I pojawiają się krótkie opisy, zdjęcia. Możemy je przeglądać, czytać i wrócić również do strony głównej. Teraz wybierzemy galerię. Służy ona do przeglądania różnych zdjęć. Teraz wybieramy interesujący nas album i klikamy na niego. Następnie wybieramy interesujące zdjęcie i klikamy na nie. Po chwili pokazuje się na ekranie. Zdjęcia możemy zmieniać przyciskiem znajdującym się u góry. Możemy je również cofać następnym. W każdej chwili możemy wrócić również do strony głównej. Teraz trochę o używaniu konta. Klikając przycisk lista użytkowników pojawiają nam się wszyscy użytkownicy zalogowani na stronie. Wybieramy administratora dla przykładu i możemy do niego napisać prywatną wiadomość. Wprowadzamy temat i podajemy treść wiadomości. Może być dowolna, możemy pisać do przyjaciół o tym, co się działo w szkole. Na każdy dowolny wybrany temat. Na końcu wiadomości możemy jeszcze dodać interesujący nas uśmieszek i klikamy przycisk wyślij. Wiadomość zostanie wysłana i pokaże się u użytkownika, do którego wysyłaliśmy. Wracamy na stronę główną.
Tutaj e, teraz możemy skorzystać z dodatkowej opcji, która jest na tej stronie, jest nią Shootbox. Możemy w nim pisać krótkie posty, jakieś informacje, informować o jakimś ważnym wydarzeniu w szkole. Podam tutaj dla przykładu powitanie, jakie można napisać, logując się na naszą stronę. Klikamy przycisk wyślij i po chwili już się pojawia. Tutaj właśnie widzimy. Jeżeli już mamy zamiar zakończyć pracę, klikamy przycisk wyloguj. Automatycznie jesteśmy wylogowani i zostajemy przeniesieni na stronę główną. I nikt inny już nie może korzystać z naszego konta.
D F Radio seven.
I have nothing in my life.